Jestem w Warszawie na ulicy Ostrobramskiej. Za chwilę będę jechał w ulicę Grenadierów. Tutaj muszę być na lewym pasie, tak jak byłem.
Skręć w prawo.
Mogę. A tu mam jechać w prawo już. Matko jedyna. Bardzo późno się nawigacja zdecydowała i w tych remontach ciężko się tu odnaleźć, kiedy ów skręt trzeba wykonać.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
A jestem w tej chwili na ulicy Grenadierów, a jadę do ulicy, do Alei Stanów Zjednoczonych. Tutaj jakiś, jakiś remont na ulicy, który będzie trzeba ominąć. Oczywiście wcześniej muszę poczekać na zielone światło. Ten pojazd ewidentnie nie ruszał zaraz jak się włączyło e, światło zielone, więc ten moment po prostu wykorzystałem.
Skręć w prawo.
Ominąłem przeszkodę.
A tu co jest? Oj. No to będzie.
Polsat tu ja.
Tu jest poza
Polsat tu masz.
siedziba.
No na to wychodzi.
Jaka to jest ulica?
Aleja Stanów Zjednoczonych.
Ale jasne.
A ta, na której jesteśmy, to jest Grenadierów.
Polska.
Za trzysta metrów miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
No, czyli Aleja Stanów Zjednoczonych.